Może najpierw powiem jedną rzecz tytułem pewnego wstępu i wytłumaczenia. Mianowicie, zgodnie z wolą Ojca Świętego Benedykta szesnastego, rozpoczęty niedawno przecież Rok Wiary ma programowo nawiązywać do dokumentów Soboru Watykańskiego drugiego i do owoców tego soboru. Takim wspaniałym owocem jest między innymi katechizm Kościoła katolickiego. A gdy chodzi o samo nauczanie soborowe, wyraźnie jest mowa o tym, aby życie parafialne było budowane pewnymi strukturami celem, te, celem uaktywnienia tego życia parafialnego, zdynamizowania go i także, by w tym życiu parafialnym mieli swoje miejsce i znajdowali swoje miejsce ludzie świeccy. I stąd właśnie nauka soborowa mówiąca o tym, że w parafiach powinny być zarówno rady parafialne, rady ekonomiczne, jak i parafialne rady duszpasterskie. Sama, same te nazwy już wskazują na to, że jedna rada i druga różnią się co do zadań, jakie przed nimi stoją. Jest oczywiście w Polsce ogromna tradycja w parafiach, że istnieją tam rady parafialne, które zazwyczaj zajmowały się jednym i drugim, chociaż zapewne z większym naciskiem, gdy chodzi o sprawy ekonomiczne, czy majątek, czy infrastrukturę danej parafii. Teraz chodzi o to, aby idąc właśnie za nauką soborową, ale także za wskazaniami Jana Pawła drugiego i Synodu Ogólnopolskiego, żeby w każdej parafii były niezależnie od siebie działające rady ekonomiczne, które miałyby wspierać radą. Z wielkim naciskiem podkreślam tutaj słowo rada. Odpowiedzialnym za rzeczywistość materialną parafii jest proboszcz, bo tak stanowi kodeks prawa kanonicznego. Ale są potrzebni ludzie, osoby świeckie, które z racji swoich kompetencji i swojego zaangażowania mogliby księdza proboszcza w tych jego zadaniach wspierać. Jest dla mnie rzeczą zadziwiającą, że różne wyższe uczelnie o charakterze ekonomicznym chcą organizować i organizują nawet specjalne kursy dla księży, gdy chodzi o właśnie ekonomię i zarządzanie. Ja rozumiem, że proboszcz po pierwsze jako ksiądz w sprawach ekonomii nie jest specjalistą. Po drugie rozumiem, że jakaś ogólna wiedza w tej dziedzinie jest jemu potrzebna, natomiast właśnie Osoby, które miałyby wspierać księdza proboszcza i parafię w sprawach ekonomicznych, to właśnie oni są, powinni być adresatami właśnie tego rodzaju kursów i z racji swoich kompetencji, ale być może także i doświadczeń zawodowych, pomagać w niełatwej dzisiaj sytuacji ekonomicznej, z jaką się boryka bardzo duża liczba parafii. To jest jedna rzecz. A druga, gdy chodzi o sprawy duszpasterskie. Chodzi o to właśnie, żeby ksiądz proboszcz znajdował wsparcie dla swoich inicjatyw właśnie duszpasterskich w możliwie szerokim kręgu ludzi, którzy mniej lub bardziej z pracą duszpasterską są związani, a więc katecheci, zwłaszcza świeccy, ale także ci, którzy mogliby reprezentować różnego rodzaju grupy duszpasterskie czy stowarzyszenia katolickie działające na terenie parafii. To także chodzi o to, aby właściwie znajdować dojście do dzieci, do młodzieży. Ogólnie rzecz biorąc, chodziłoby o to, by te rady służyły pomocą dla księdza proboszcza, aby programy duszpasterskie formowane, formułowane na poziomie najpierw całej Polski przez Komisję Duszpasterstwa Konferencji Episkopatu Polski, a potem, gdy chodzi o programy diecezjalne, przekładać je w naszym przypadku, gdy chodzi o archidiecezję łódzką, żeby te rady pomagały księżom proboszczom w przekładaniu tych ogólnych wskazań na konkret swojej ich parafii. Chodzi o to zatem, żeby przy współpracy, pomysłach, ale także i zaangażowaniu świeckich parafia stawała się naprawdę żywym ośrodkiem promieniującym pracą duszpasterską, a nie było tak, jak niekiedy się niestety jeszcze zdarza, że wszystko zaczyna się i kończy na księdzu proboszczu. A jeśli tak jest, to jest siłą rzeczy, zważywszy, że siły ludzkie są ograniczone, ta parafia większej przyszłości dla siebie mieć nie może.